I nas jesień dopadła. W tym roku lato nie było udane. Z roku na rok jest coraz gorzej, coraz bardziej deszczowo. Kto śledzi mój kanał, ten wie, że co roku od kilku lat sadzę pomidory. Zobaczcie, moje pomidory dalej rosną. Dzisiaj znowu deszcz pada. Widzę, że są jakieś żółte, pomarańczowe i muszę je zebrać. Zobaczcie, wszystko to opada. Wiązałam i dalej opada. Muszę zebrać te żółte do miseczki, zabiorę je do domu, przykryję albo po prostu zostawię je na oknie i sobie dojrzeją i je zjemy. No cóż, niestety nie da się ocalić wszystkich pomidorów, a szkoda, bardzo mi szkoda ich w tym roku, bo jest ich naprawdę dosyć sporo, a niestety reszta niestety zgnije. A jak jest u Was z pomidorami w tym roku i z pogodą? Ten już widać, że jest zgnity, nie nadaje się. I tak zostawię je w misce na parapecie w kuchni. Przydałoby się jeszcze je troszkę umyć i sobie dojrzeją powoli. Być może niektóre pomidorki będą nadawały się jeszcze na kanapki. Ja raczej używam je do gotowania, na przykład sosów. Są bardzo dobrym dodatkiem do dań.